Witam Państwa serdecznie, tym razem z Poznania, ponieważ tutaj jest teraz mój dom. Pozdrawiam mieszkańców mojego miasta Świnoujścia. Życzę wszystkim w nowym roku 2020 zdrowia i pomyślności. A teraz przedstawię test sterowania mocą sygnałem PWM o przebiegu jednokierunkowym 8 żarówek H4 podczas zastosowania mikrokontrolera Arduino, sensora optycznego odbiciowego oraz 100-amperowego IGBT. Częstotliwość 14,34 kHz, RMS 41,11 V, prąd 10,71 A. Moc wydzielona na obciążeniu 44 kW. Jej generatorem jest zasilacz DC PWM 62 V, 0,6 kW, 17 na 4 kHz, służący do uruchomienia silnika nowej generacji Brushless Hybrid Fast Rotation Motor numer 1. Nastąpi załączenie potężnego zasilacza, tak jak powiedziałem, 0,6 kW, który może być powiększony o jeszcze dwa transformatory mocy, łącznie 1,2 kW. Sygnałem steruje sterownik Arduino Uno. Tutaj jest płytka wielootworkowa, służąca do połączenia elementów elektronicznych, sensor optyczny odbiciowy, potężny 100-amperowy IGBT, oscyloskop, wspomniany zasilacz DC Power Supply 62 V, 0,6 do 0,65 kW, 17 na 4 kHz. Sygnał jest emitowany w formie modulacji szerokości impulsów. Obciążenie stanowią 8 żarówek H4 połączone do dwóch węzłów, a w węzłach szeregowo, aby spełnić wymogi obciążeniowe i napięciowe. Amperomierz i przystępuję do płynnego teraz sterowania mocą.
Tak, żarówki się już rozjaśniły. Sygnał podaje mikrokontroler Arduino do zapalenia i gaszenia. Program funkcyjny jest wgrany o czasie 5 sekund, czyli 5 sekund świeci i 5 sekund nie świeci. Parametry napięciowe przekazywane na żarówki analizuje oscyloskop Unity. Widzimy przebieg. Sprawdzimy wstępne parametry. Częstotliwość 13,25 kHz. Wypełnienie 13,7%. Napięcie skuteczne w trakcie świecenia żarówek około 17 V. Amplituda około 48 V. Zobaczymy oscylogram. Teraz będę zwiększał wypełnienie. O, widać. Znowu zwiększenie. Zobaczymy parametry. Wypełnienie wzrosło, w tej chwili 19,5%. Częstotliwość na poziomie około 13,5 kHz. Napięcie RMS 23-24 V. Zobaczymy dane prądowe. Amperomierz multimetra. Prąd na poziomie 3,2 A. Temperatura na radiatorze. Na razie chłodny, ponieważ jest wydzielana niezbyt duża moc.
Przystępuję do wypełnienia. Wypełnienie większe. Żar od żarówek już bardzo duży, bardzo duże ciepło. Zobaczymy natężenie prądu. 6,7, 6,8 ampera prawie. Wypełnienie 52,8%. Częstotliwość 13,18 kHz. Napięcie skuteczne w czasie świecenia żarówek 42,8 V było. Maksymalne napięcie 60 V. To już teraz jest duża moc. Radiator ciepły. Dobrze, przystąpimy do wypełniania. Wypełnianie wzrosło i moc wzrosła. Częstotliwość około 16 kHz. Wypełnienie 95%. RMS 53. To już jest duża moc. Zobaczymy amperomierz. 10,59. Spróbuję wypełnienie jeszcze zwiększyć na maksa. Jest wypełnienie. Wypełnienie jest na maksa. Linia ciągła wskazuje pełne wypełnienie. Zobaczymy parametry. Teraz już jest potężna moc. Muszę troszkę skręcić, żeby wypełnienie było widać, bo teraz wiadomo, że jest 100%. O, troszeczkę zmniejszę. Wzrasta, wzrasta 90, 99 było procent wypełnienie. W tej chwili jest wypełnienie 100%. Olbrzymi blask od żarówek. Odsunę się od tego.
Amperaż potężny, 11,03 ampera. Amplituda 3,96 V, czyli wypełnienie prawie że idealne. RMS 55 była voltów. Dobrze, teraz troszkę zmniejszę wypełnienie, żeby się co nie upaliło. O tak, do bezpiecznej postaci. Państwo widzieli, że urządzenie jest bardzo sprawne. Sterownik Arduino idealnie podaje sygnał do zaświecania się żarówek i do gaszenia, a potężny zasilacz wykonuje swoje zadanie bardzo płynnie. Takim niewielkim urządzeniem jak sterownik Arduino, widzą Państwo, można sterować bardzo potężną mocą w granicach około pół kilowata. Nie jest to mało. Pokażę jeszcze ten potężny zasilacz DC Power Supply o parametrach. Teraz je pokazałem, dobrze. I wyszczególnienie jego pracy, PWM, modulacja szerokości impulsów. Trochę żarówki niech ostygną, bo potężna moc jest wydzielona na nich. A całość bazuje na pinie 13 mikrokontrolera, który podaje zaprogramowany sygnał na diodę LED mikrosensora optycznego, a ten uruchamia o ten tutaj potężny 100-amperowy IGBT, a dokładnie jego bramkę uaktywnia. I w ten sposób to się odbywa. Pokażę w zbliżeniu, jak wygląda układ. Układ jest troszkę zmodyfikowany, ponieważ dołożyłem diodę prostowniczą do kolektora tranzystora optycznego oraz dołożyłem o tutaj diodę Zenera, aby przeciwdziałała przepięciom na złączach pracy tranzystora optycznego, czyli kolektora i emitera. Idealnie urządzenia ze sobą współpracują, dlatego wszystko się odbywa tak, jak zostało to zaprojektowane przeze mnie. Dobrze. Zobaczę, czy trochę urządzenia już wystygły. Tak. Wystygły. Jeszcze troszkę mogę podkręcić, pokazać Państwu, jakie to jest potężne urządzenie, jak doskonały jest sterownik mikrokontroler, dokładnie Arduino Uno. Będę wypełniał. Zobaczymy parametry. Wypełnienie wzrasta, 43 było, 70, 80, 94 ponad było. I teraz mamy na maksa wypełnienie. Państwo widzą, jak potężny jest zasilacz, jak potężny musi być tranzystor, żeby wytrzymał tak potężne uderzenie prądowe. Ponad 11 amperów, 11,18 było setnych ampera. Obok mikrosensora jest krążek odblaskowy, który uaktywnia całą funkcję gaszenia i zaświecania żarówek. Wypełnienie pełne, w związku z tym linia ciągła na oscyloskopie. Zobaczymy, jakie jest uderzenie prądowe. Bardzo duże, ponad 17 amperów było, aż 17,60. Jeszcze raz serdecznie Państwa pozdrawiam. Tych z mojego dawnego miasta, Świnoujścia, i tych Państwa z Poznania, a w szczególności moich sąsiadów. Dziękuję serdecznie.